Zobaczmy, co ktoś tu wysłał.
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają funky. Biorę oryginał i pierdolę plastik. Wisiory na karki, złote zegarki, dresowy styl na systemie Nike. Miejska dżungla. Miejska dżungla. Pies zawija kumpla. Pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla. Na smyczy mam kundla. W kieszeni gotówka. W kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka.
<laughs> Szybko wyłapał na ryj.
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe
A mi się przykro zrobiło, jak zobaczyłem ten samochód. Tak mi się przykro zrobiło.